Cześć, dzień dobry. Pamiętaj, że prezentowany układ jest zasilany napięciem niebezpiecznym, sieciowym, przemiennym 230 V. Jeżeli nie posiadasz odpowiednich kwalifikacji ani uprawnień, nie wykonuj tego układu samodzielnie. Pamiętaj, aby przed każdym montażem i demontażem układu wyłączyć zasilanie. Pamiętaj, aby nie łączyć przewodów o różnych potencjałach. Łącz przewody o tym samym potencjale. Kolory mają znaczenie. Brązowy przewód fazowy z brązowym fazowym przewodem, a niebieski przewód neutralny z niebieskim przewodem neutralnym. Nie pozostawiaj odsłoniętych części czynnych przewodzących przewodów bez izolacji. Pamiętaj o ochronie przeciwporażeniowej. Zastosuj przykładowo obuwie ochronne z gumową podeszwą albo lub i rękawiczki ochronne. Dzisiaj pokażę Wam działanie i zastosowanie układu sterowania jednym punktem oświetleniowym. Jak to na moich filmach bywa, często zastosowaniem żarówki 6W sterowanej dwoma łącznikami schodowymi, które są oznaczone tym symbolem schodów. Jak sama nazwa wskazuje, łączniki schodowe są głównie w dużej mierze stosowane na klatkach schodowych, korytarzach, przejściach, ale również z powodzeniem możemy je zastosować dla własnego komfortu użytkowania w mieszkaniach. Ideą tego układu jest możliwość sterowania jednym punktem oświetleniowym, jedną przykładowo lampą z dwóch różnych miejsc. No, w takim układzie sterowania z dwóch różnych miejsc jednym punktem oświetleniowym stosujemy na pewno dwa przełączniki schodowe. Aby sterować z większej liczby miejsc niż dwa, powyżej dwóch, to wtedy musimy dodatkowo zastosować przełączniki krzyżowe, ale to już jest inna historia. Także na tym filmie skupię się na samej prezentacji działania układu, a kwestię montażu omówimy sobie na spokojnie w innym filmie, do którego również serdecznie zapraszam. Także zasilanie jest włączone, uruchamiamy układ.
Oczywiście możemy tym samym przełącznikiem wyłączyć zasilanie, a dokładnie przerwać obwód, ale żeby pokazać poprawność tego układu, stosujemy oczywiście dwa przełączniki schodowe. Także jednym włączamy, drugim wyłączamy, drugim załączamy, pierwszym wyłączamy i tak można w kółko, mówiąc kolokwialnie, uruchamiać i wyłączać zasilanie, zamykać, otwierać obwód dwoma przełącznikami. Oczywiście nie byłbym sobą, jakbym nie pokazał również zabezpieczenia układu przeciwporażeniowego w postaci wyłącznika różnicowo-prądowego oraz zabezpieczenia nadprądowego i zwarciowego w postaci zabezpieczenia wyłącznikiem nadprądowym. Także sprawdzimy sobie tradycyjnie działanie i dobry montaż tych dwóch zabezpieczeń do układu. Naciskamy przycisk test. Wyłączył wyłącznik różnicowo-prądowy zasilanie i przesuwamy dźwignię on-off w wyłączniku nadprądowym. Również obwód został rozłączony. Także dziękuję za uwagę i zapraszam do obserwacji i oglądania kolejnych filmów na kanale. Miłego dnia i pozdrawiam.